Więc ja zapraszam i Gabrysię, i Karinę, i Agnieszkę, i Jolantę, wszystkie dziewczyny zapraszam na swoje odpowiednie miejsca. I zaczynamy czwarte miejsce, Gabrysia Szymańska.
Brawo!
I tutaj pomagać mi będzie w rozdaniu wszystkich tych nagród dla was, dziewczyny, Polski Związek Squasha i konkretnie Grzegorz Krysiak. Więc za trzecie miejsce medal otrzymuje od Polskiego Związku Karina Libert.
Brawo!
Brawo!
Dzięki za brawo. Wam też
Pięknie, super. Już mamy przygotowany medal na drugie miejsce i wicemistrzynią Polski w kategorii wiekowej 2023 rocznika jest Agnieszka Półtorak. Brawo!
Nie wiem, czemu to
Brawo.
Ona chyba nie chce zmienić wieku pani. Myśli, że chyba nie.
Nie?
Ja już mam 65.
No i mistrzynią Polski w roku 2023 wśród kobiet jest Jolanta Schlesinger. Brawo, brawo dziewczyny. Proszę bardzo.
No, Dziewczyny, teraz smile.
Fajnie. Więc teraz chwila dla fotoreporterów.
Uwaga.
Bardzo dziękujemy za przybycie do największego klubu squashowego na świecie. Dziękujemy za pomoc przy organizacji Polskiemu Związku. No i mam nadzieję, że za rok na mistrzostwach, może nie w tym klubie, a może w tym klubie się znowu gdzieś tam zobaczymy. Bardzo miło i do zobaczenia. Dzięki.